Siema mordy, z tej strony Michał, yy, witam was w kolejnym, kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku The Forest no, ym, chciałbym spróbować przynajmniej nagrać tą grę. E, zobaczę, jak mi to wyjdzie. I nie będę grał na poziomie normalnym, ale też nie chcę na trudnym, bo o, wtedy seria się nigdy nie skończyła, więc yy, znaczy na trudnym, survivalu. Zagram sobie na trudnym. I spróbuję zobaczyć, jak ta gra się przyjmie. Mm. Co tam jeszcze? Jeżeli by się dobrze przyjęło, no to może będę nagrywał wtedy tą grę częściej, kilka odcinków, albo dwa, albo trzy tygodnie w tygodniu. Yy, no, na razie mniej więcej planuję ten odcinek na dziesięć minut, coś takiego. Mm. Nie wiem, czy przewijać ogólnie tą cutscenkę, bo mm, ogólnie um, każdy chyba już ją zna, więc raczej po prostu ją przewinę i będę przeciągał. Odcinki planuję tak dziesięć piętnaście minut, może dwadzieścia. No, okaże się jeszcze. Mm. Także... Także mam nadzieję, że mi się przyjmie ta gra na kanale. I mam nadzieję, że nie będzie zbyt trudna na tym poziomie. Eee. Dobra, leki zebrane. Coś tam już to grę grałem, ale jeszcze nie za wiele, więc wybaczcie mi jakiekolwiek tam błędy. Pewnie... W sumie... O, koło wioski jestem. W sumie jeżeli ktoś grał w tą grę i dobrze ją zna, to możecie dawać jakieś tam porady w komentarzach zawsze. Odnośnie właśnie tej gry. Mm, więc każda porada się przyda. I czy mnie zrespiło przy dużej wiosce? Tak, przy dużej wiosce mnie zrespiło. Em, to zbiorę kilka walizek i próbuję tam wejdę do tej walizki i zobaczę, czy zginę, czy nie. Jeśli zginę, jeżeli zginę, to nie duży problem, bo w sumie blisko ma samolot, więc szybko się będę respił przynajmniej. A to już nie jest wielki problem. Hmm. Ogólnie próbowałem dla was nagrywać też dzisiaj Fortnite'a, ale nie wyszło, ponieważ nie wiedzieć czemu mam takie... Ogólnie gra mam płynnie, a na samym sobie nagraniu mam jakieś takie dziwne przycina, przycinki ekranu. I właśnie nie wiem, czy to może być spowodowane. Hmm. Czy jakimiś ustawieniami O B S-a, czy jakimś zupełnie innym powodem, bo Kurde, próbowałem wszystkiego, zmniejszałem ilość F P S-ów i w ogóle. Czy klatek. Jak to tam woli. Ale właśnie nic nie wyszło. Dobra, to tylko liście chyba. Słyszałem coś, ale nie wiem, czy to były kanibale, czy to były jakieś <clears throat> dźwięki. Yy, o, jeżyny. Dobra. Teraz na szybko zlucić tą wioskę. Paliwo. Szmatki. Jeżyny. Um. A, więcej paliwa. Lin nie ma. Hmm. Dobra, skrzynki. <clears throat> O, to, to, to właśnie o to mi chodziło. Um. Czekajcie, jest to ta siekierka, czy nie? Bo wcześniej chyba wejścia to wyrasta była taka siekiera, ale chyba już jej nie ma. Wynieśli ją do jaskiń. Och, dynamit. To od razu wypiję. Y, tu chyba... O, flary chyba tu będą. Tak, flary. Przydadzą się. O, płyty główne też się przydadzą. Mm. O, a, dobra, to mleczek. To nie było jednak. E, kusi mnie teraz, żeby wejść do tej jaskini, ale wiem, że to chyba trochę będzie głupi pomysł. Więc nie wchodzę do niej. Chociaż kusi, kusi. Eee, więc w pierwszym odcinku raczej nie planuję jeszcze gdzieś y, pobudować bazy, ale przynajmniej zacząć jakkolwiek budowę. Ewentualnie jakiś projekt. Yy, dobra, chyba już całą zwiedziłem prawie. Prawie całą. Ale chyba... O, pancerz, pancerz, pancerz! E, nie dogonię go. Nie ma opcji. Nie, <laughs> nie ma szans, że go dogonię. Z tą siekierką. Cho... A, dobra, nie mam piórek. Bo mógłbym zrobić sobie łuki z łuku wtedy go zestrzelić. Um... Dobra, w którym miejscu jestem na mapie? A, dobra, chyba już wiem.
Um, tu jeszcze widzę walizkę. To sobie ją od razu wezmę. Tak, już wiem, które miejsce na, miejsce na mapie. Patyczki. No, już wiem, gdzie jestem. Teraz już na pewno. Um. O! Ej. Tak w sumie teraz widzę jakąś tabelkę. Ale tej belki wcześniej nie widziałem. Więc zrobię sobie screena. I kiedyś tutaj wrócę, bo tej belki ogólnie nie widziałem wcześniej, w... jak grałem. A tu może być coś ciekawego. To ja sobie zapiszę to miejsce. Um, I kiedyś tu wrócę na pewno. O ile oczywiście będę widział, że jest jakiekolwiek zainteresowanie tą grą na tym kanale moim. Um, a jeżeli komuś się spodoba y, format moich nagrywek czy cokolwiek, no to fajnie jakby zostawił subskrypcję oraz łapkę w górę. A jeżeli ktoś już subskrybuje kanał, no to dzięki ci. Um, ponieważ chciałbym jeszcze do końca tego roku dobić przynajmniej te pięćdziesiąt subskrypcji. Mamy już połowę osiągniętą, ale rok zbliża się, znaczy koniec roku zbliża się już dużymi krokami, a nie wiem, czy mi się to uda. Staram się wrzucać mniej więcej te filmy, znaczy będę się przynajmniej chciał starać, starał będę się wrzucać te filmy przynajmniej no teraz w tygodniu. Jeżeli będę widział zainteresowanie jakiekolwiek grą, którą będę nagrywał, tą czy jeszcze może w przyszłości inną, no to po prostu będę, te filmy będą się pojawiały częściej. Eee... No i wiadomo, to wszystko zależy od zainteresowania grą. Bo jeżeli będzie, no to wiadomo, wtedy będzie sens nagrywania. Jeżeli nie będzie, no to nie będzie sens nagrywania. Eee... Tak.
Więc od razu mówię, że będę chciał tutaj się osiedlić na takim pewnym miejscu na mapie, które, na którym raczej każdy by odradził. No ale cóż. Raczej zdania nie zmienię. Wiewiórka! Chodź tu. Dobra, nie chcę się jej gonić. Um, od razu sobie włócznie skraftuję. No kurde, widzę, że już mam dziesięć minut nagrania. Nie sądziłem, że tak szybko mi to zleci. Nawet nie doszłem jeszcze do miejsca, gdzie powiedzmy chciał rozbić bazę. Co mnie kurde niepokoi. Dobra, wypiję sobie trochę tego, żeby szybciej dobiec. Bo nie ma ciasiu. Um, a jeszcze kawałek drogi przede mną. Co mnie niepokoi. Um, I wiem, że mogę pójść krótszą drogą na skróty. Ale wiem, że już o tej porze biegały tam kanibale, a to jednak już jest średni poziom trudności. Więc to już nie będzie takie łatwe na pewno. Dobra. O, dwa króliki. Może mi się uda któregoś trafić. Ta, no kurwa mi się uda. Na pewno. O, kitajec. Chodź tu. Mhm, bo mi się kurwa uda trafić. <laughs> Nie wiem. Ogólnie, jak ktoś wie, jak rzucać tą dzidą poprawnie, tak żeby trafić w cokolwiek, to <laughs> możecie mi kurwa napisać, bo jak widzicie, totalnie nie umiem kurde rzucać tą dzidą, nie? Mogę zrobić z tego więcej? Nie mogę. Szkoda. Um, w sensie... Kurde, właśnie wiem mniej więcej, jak to celować tą dzidą. O! Teraz mi się udało. Czyli na bliskie dystanse akurat łatwo się tym rzuca, ale na daleko. Znaczy no łatwo, <laughs> no, dobra, teraz mi się udało jakoś fartownie trafić. Więc... Tak. O kurde. Fuck, ja tą drogą poszłem. Czyli jednak nie do końca byłem pewien, w którą stronę idę. Teraz jestem przy zimowym biomie. Patrzcie, kurwa, trzy króliki, no tak. Choćby ich było dziesięć, to nie trafię, więc... <laughs> Trudno. Jakoś tak? Dobra, nice. Mam królika. Polowanego.
Hmm. Bo tutaj niedaleko jest zimowy biom. Tutaj jest... Aha, czy już mniej więcej się orientuję, w którym miejscu na mapie jestem. Kurwa. Nie ma szans, że go upoluję. Tak sobie rzucając. Kurde. Czekajcie, a czy ja nie jestem koło tej jaskini, gdzie się można zdobyć katanę? Nie, jestem tutaj. Ajdź. To niezbyt mi tu pasi. Chociaż to też nie jest najgorsze na miejsce na bazę, tylko że będzie sporo... Sporo przeszkód. <laughs> W postaci kanibali. Chociaż na tym poziomie trudności to i mutantów w sumie. W dużych ilościach. A, dobra, dobra, już teraz już jestem na sto procent pewien, gdzie jestem. Tu się idzie po piłę spalinową, tam jest jaskinia. Znaczy tu jest jaskinia, którą się idzie po piłę spalinową. Czyli centralnie, tam jak pokazuję mniej więcej palcem, jest y, ten cypel taki, na którym chciałbym się osiedlić. E, tu chyba nic nie było. Nie, nie było. Um, chyba że w pierwszym odcinku tutaj się osiedlę tymczasowo, a w drugim pójdę po katanę, o ile oczywiście będzie drugi odcinek. Bo to już jest, będzie zaraz piętnaście minut. A nie chcę robić dłuższych odcinków, bo nie każdy lubi oglądać takie długie odcinki, nie każdy ma czas. A i to się szybciej montuje i wrzuca. Bo zauważyłem, że u mnie na kanale raczej długie odcinki nie sprawdzają się zbyt dobrze. A, przebiorę się. Um, u mnie na kanale bardziej się sprawdza format k-, krótszych odcinków niż właśnie takich y, długich. Z jednej strony okej, no bo jak będę nagrywał krótsze, no to przynajmniej będzie dłuższy czas oglądania, czyli podbija-, będzie mi podbijać statystyki przynajmniej YouTube. Tylko pewnie znając życie, to i tak, tak samo będzie wychodziło, jak nagrywam krótkie i długie. Mm.
Um. Czekajcie, bo się chwilowo chyba zgubiłem. <clears throat> W sensie wiem, gdzie jest, jest, wiem, gdzie mniej więcej jestem. <clears throat> Tylko teraz nie jestem pewien, gdzie jest ta jaskinia. Z kataną. Chyba nie jestem pewien. W sensie... Ona chyba jest po przeciwnej stronie tego, gdzie teraz jest te miejsca. Ale nie jestem pewien. Tak, tak, no. Ona jest gdzieś... E. Nie tak, tylko ona jest dokładnie chyba gdzieś tam. Um. Ale ta włócznia jest słaba. Mhm. Tak. Tak, no ta włócznia jest jakby gdzieś w, w tamtym miejscu. O, dokładnie tam. To idę tam, zbuduję sobie ten tymczasowy namiot. Um, zapiszę grę, no i będę już powoli kończył odcinek. Jeszcze może mi się uda upolować tego królika. Albo tego raczej drugiego. O kurwa! O proszę. Coraz lepiej zaczynamy iść już w strzelanie z broni w tej grze. Eee, dostał? Dostał, o. Ogólnie ostatnio sobie poćwiczyłem strzelanie z łuku w tej grze. <laughs> I już mi nawet zaczęło dobrze iść. Śred <laughs> średnio co trzy, cztery strzały to dwa trafione są w głowę. A to już jest dobry bilans. Akurat się noc robi. Tak, i tu chyba powinno być wejście? E, co jest? Nie, tam powinno być wejście, chyba gdzieś tam. Tak, tu jest wejście. Chyba. Kurde, teraz tak... No kurde, mam takiego teraz mindfucka, bo... Nie, dobrze, dobrze, jest tu jest to wejście po katanę. Um, skraftuję namiot i będziemy się powoli żegnać. O. Aha. Tylko czy mi patyków starczy? Cholera jasna by to.
No dobra, to ja bez zbędnego przedłużania tego odcinka. Em, jeżeli ktoś dotrwał do tego końca, no to serdecznie dziękuję i pozdrawiam. E, I chciałbym, żeby, jeżeli Ci się spodobał oczywiście ten odcinek i chciałbyś więcej oczywiście tych odcinków, no to zostaw łapkę w górę, napisz komentarz z jakimkolwiek pytaniem, czy podpowiedzią, czymkolwiek, a ja Ci się postaram na niego odpowiadać, bo raczej staram się odpowiedzieć na każdy komentarz. Więc przynajmniej miło było, jakbyś zostawił ten komentarz. I bez y, zbędnego przy, no, przeciągania, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa! Widzimy się na odcinku, o ile uda mi się. Znaczy, jeżeli będzie dobre zainteresowanie, to widzimy się w kolejnym odcinku. Pa pa! Naura!